Mateusz Ryś, trener zespołu A P Limanovia jest naszym gościem. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam.
Panie trenerze, A P Limanovia to zespół, który jest wymieniany w gronie faworytów. Proszę powiedzieć, co pana zdaniem świadczy o tym, że możecie tutaj coś, coś zawojować?
No myślę, że na pewno to, że mamy, wydaje mi się, w tym roczniku fajny zespół. Yy, Jesteśmy mistrzem Małopolski w roczniku dwa tysiące dziesiątym na trawie. Jest to trochę inna dyscyplina niż, niż tutaj piłka halowa, ale, ale też mamy zawodników, którzy są dobrzy technicznie, dobrze, dobrze wyszkoleni i myślę, że, że możemy być tutaj faworytem. Oczywiście najważniejsza jest gra, dobra, dobra zabawa, ale, ale zawsze gramy o zwycięstwo.
Proszę powiedzieć, czy często gracie na hali, czy właśnie głównym waszym boiskiem i główną waszą nawierzchnią jest po prostu trawa?
Głównie gramy na, na trawie, praktycznie cały rok trenujemy, gramy na, na boisku trawiastym, na sztucznej, na sztucznej trawie, ale, ale ja uważam, że futsal jako dyscyplina jest dobrym zamiennikiem, nawet gdzieś tam za granicą w Anglii wiem, że, że, naj, że topowe akademie mają treningi też na, przez cały rok na hali i uważam, że, że to jest dobry, dobry taki zamiennik odskocznia czasami od tej trawy i dobrze można technikę podszkolić i inne, inne, inne elementy piłkarskie.
Czy nastawiacie się tutaj na zwycięstwo, ponieważ już jak wymienialiśmy, jesteście w gronie faworytów, niemniej czy wy szykujecie na zwycięstwo, czy raczej stawiacie na dobrą zabawę po prostu w Lidze Mistrzów?
Wiadomo, że chcemy się dobrze bawić, chcemy, chcemy jak najlepiej grać, ale, ale jak się uda wygrać, to, to będziemy na pewno zadowoleni. Gramy zawsze o zwycięstwo, ale chcemy też, żeby to zwycięstwo wynikało z czegoś, z naszej gry, z naszego modelu gry, a nie wygrać za wszelką cenę. Ale gramy, gramy o zwycięstwo.
Oczywiście, nie zatrzymuję dłużej, bo wiem, że jesteście przed swoim pierwszym meczem w Lidze Mistrzów. Mateusz Ryś, trener zespołu A P Limanovia, był naszym gościem. Dziękuję, panie trenerze, powodzenia oczywiście w następnych meczach.
Dziękuję bardzo.